Wtorek, szóstego maja. E, Już minęło połowa. Raz, dwa, trzy, trzy miesiące, ponad trzy i pół miesiąca jak jeżdżę Teslą. Miesiąc mnie nie było, czyli można powiedzieć dwa i pół. Jeździł nią mój brat, ale on wokół komina jeździł, także kilometrów nie narobił. E, także co, samochód dalej ma cztery koła, drzwi, nic nie odpadło. Ładowarka kupiona na O L X-ie dalej działa, sprawuje się bardzo dobrze. Nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. Samochód ma już przejechane programowanie sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset, czyli za chwilę będzie dziesięć tysięcy kilometrów. A, a samochód mam, tak jak mówiłem, trzy i pół miesiąca, także no, samochód nie stoi, jeździ. Także no i jak w porównaniu do lutego się będzie zachowywał samochód, też dam Wam relację, czy jest lepiej. No dzisiaj jest e, trzynaście stopni. No jest, jest trzynaście, trzynaście stopni, godzina dziewiąta dwadzieścia, także wyjeżdżam. Tak, jadę jak za każdym razem inaczej niż mapy Tesli wskazują, żebym jechał. Nie pojechałem przez Warszawę, nie doładowywałem się, bo znowu wprowadziłem Giżycko i kazało mi jechać do Warszawy, doładować się, do Białegostoku doładować się, więc kilometrów bym zrobił więcej. Jadę standardowo pięćdziesiąteczką, to jest sto parę kilometrów. A tutaj jest sto dwadzieścia cztery dzisiaj wyszło, bo jeszcze musiałem do Wydziału Komunikacji do Otwocka podjechać. Więc sto dwadzieścia cztery kilometry przejechałem, zużycie sto dwadzieścia dwie watogodziny na kilometr, czyli dwanaście kilowatów na setkę, czyli razy złotówka, czyli dwanaście złotych sto kilometrów. No i w tej chwili już tu wyjeżdżamy na obwodnicę Ostrowi Mazowieckiej. Także wzrośnie zużycie z tego powodu, że mówię, no tutaj wyszło, przejechaliśmy sto dwadzieścia cztery kilometry, no niestety tu czasu nie pokazuje ile, a nie, godzinę pięćdziesiąt. No bo no jak to na pięćdziesiątce, tiry, fotoradary, odcinkowy pomiar, więc zużycie niskie, ale niestety czasu wyszło więcej. A chociaż jakbym przez Warszawę jechał, to też by wyszło półtorej godziny do Ostrowi Mazowieckiej, bo to zawsze tu tak wychodziło.
E, dzisiaj mamy teraz trzynaście stopni, także ogólnie też jest e, przyjemnie i nie dogrzewamy się, nie chłodzimy, więc więc e, o, tu ci co stoją. No, także teraz będzie większe zużycie, tak? W planach jest zajechać na Orlena na obwodnicy Łomży. Po dwóch godzinach dojeżdżamy na Orlen na obwodnicy. O kurde, to zapomniałem. Na obwodnicy Łomży, nie Łom, no Łomży, tak. Ile ta impreza będzie kosztować? Dojechaliśmy po dwóch godzinach na dwudziestu siedmiu procentach po przejechaniu stu pięćdziesięciu kilometrów. Dwie godzinki czasu. Także kawa, sik, siusiu i ładowanie. Tak, dzisiaj stacja na Orlen na obwodnicy Łomży mnie zawiodła. Poprzednim razem, co byliśmy w lutym, kurde, do kibelka kolejka, do kasy kolejka, do kawy kolejka. Dzisiaj stoimy już tu dwanaście minut. W dwanaście minut zrobiliśmy i toaletę, i postój do kasy, i zrobiliśmy kawę, i wróciliśmy. No i faktycznie trzeba czekać, aż się samochód naładuje. Także no niestety porażka. Tym razem Orlen nas zawiódł i nie było kolejek. Dlatego musimy poczekać na naładowanie samochodu. A w tej chwili idzie pięćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Nie wiem, czy widzicie. Widać pięćdziesiąt cztery kilowatogodziny. Chociaż stacja sto dwadzieścia niby obiecuje. Stoję sam. E, dobra, z takich rzeczy tak. Od ładowania przejechaliśmy. Zresztą też i Rita, bo też go kasowałem wyjeżdżając z domu. sto sześćdziesiąt jeden kilometrów przejechane w czasie dwie godziny dziesięć minut. Średnio sto trzydzieści cztery watogodziny na kilometr. Ładowareczka pięćdziesiąt, znaczy wyszło realnie ledwo ponad pięćdziesiąt, niby miało być sto dwadzieścia, ale wyszło tak pięćdziesiąt siedem łapała, w szczycie to był maks. No ale po dwudziestu minutach złapaliśmy zasięg na dwieście chyba pięćdziesiąt kilometrów. Dobiliśmy do osiemdziesięciu procent, więc spokojnie jedziemy po dwudziestominutowej przerwie. Budowa mostu dalej trwa. No i tutaj niestety ta druga strona jest dalej zamknięta, bo nieskończona. Tak więc jeszcze zejdzie się... Nie, już tutaj kawałka brakuje. Tu most teoretycznie cały. A, przęsła montują, te, e, barierki montują.
Także na koniec tego sezonu mogą jeszcze nie zdążyć. A po przejechaniu Bemowa Piskiego dojeżdżamy do końca asfaltu. Wuj, to kurna, albo sołtys. Zwinęli asfalt. Tak, dojechaliśmy do Giżycka. No przesuń się. E, godzina czterdzieści, tam było dwie dziesięć. No to trzy czterdzieści. trzy czterdzieści, łącznie trzysta kilometrów. Także średnia taka jak wcześniej dieslem jeździłem. No, yy, tak. W lutym nie nagrałem. Yy, a tutaj dalej roboty trwają. Więc raczej, raczej e, na sezon nie skończą chyba tego. Ale ogólnie tu boki w kanale już wszystkie chyba zrobili. Więc czas oczekiwania już nie będzie utrudniony, bo są konstrukcje i barki, tylko ładnie wybetonowane boki kanału. W porcie Keja w Węgorzewie na jednym jachcie coś się jeszcze działo. Niestety restauracja była zamknięta, no i niestety u Bogdana nie udało się zjeść. A w porcie Nautika ponoć na sezon już ma być otwarta restauracja. Port Nautika w, w Ogonkach. Także, także już niedługo będzie coś tam można zjeść. A teraz idziemy jeszcze zerknąć na Niegocin, do Ekomariny i zobaczymy, co tu słychać. Ogólnie no serce się kraje, no chciałoby się, chciało już na żaglówkę i popływać, no ale niestety wiatr zimny. W słoneczku, o tak, w mieście, w mieście bardziej wiało niż tutaj w tej chwili, chyba że z, chyba że z wiatrem idziemy.
Ale tu spokojnie, prawda? W mieście bardziej wiało niż... No, tu cieplutko jest. No ale zobacz, jaka woda nie jest jakaś spokojna w miarę.
Nie no, pomarszczona troszkę, no. Ale faktycznie w centrum, bo oczywiście jak to ja, ładuję się tanio, więc zostawiliśmy w Lidlu. Rzut oka na Niegocin. Przy Rydzewie tam jakieś żaglówki. Widać, coś pływają. Tu jakiś hausbocik płynie.
No i <clears throat> no tutaj przy Wilkasach, przy Wilkasach, a tam przy Wilkasach jakieś trzy żaglóweczki. No. O, port żeglugi według projektu kapitanat pobudowało miasto chyba Giżycko. O, schody nawet nowe. Sielawka, smażalnia ryb. No to jest obok. Tu jest Leszcz, tawerna Leszcz. U Andrzeja. No, ludzi nie widać. A jeszcze dzisiaj turystów mało. Ale dyskoteka, kajuta przygotowana. Także bezuprawnie sto trzydzieści za godzinę, siedemset za cały dzień. O, motorówka. Także, no niestety nikogo nie widać, aby weekend majowy sobie przedłużył i został dłużej. Tawerna Ekomarina też niestety pusto. Także byłem, widziałem, odwiedziłem. Także sprzęty czekają, przyjeżdżać, płacić i pływać. No i od mariny, Ekomariny, rzut beretem, parę kroków i mamy Lidla. I na, na ładowareczce stoi Teselka i czeka. Także Parkować gdzieś trzeba. Tak to czas leci, człowiek się nie denerwuje. No faktycznie przeszliśmy kawałeczek, ale ładujemy się i w drogę. Tak, dwudziesta trzecia pięćdziesiąt osiem, cztery stopnie na dworzu, dojechane na trzynastu procentach. No i statystyka. Rita, no na te Mazury miało być blisko, a wyszło jak zwykle. No tym razem nie tysiąc, ale sześćset sześćdziesiąt osiem. Yy, średnia. A, zużyte dziewięćdziesiąt trzy kilowatogodziny. Czyli teoretycznie dziewięćdziesiąt trzy złote. Średnia sto czterdzieści watogodzin na kilometr. Czyli czternaście kilowatów, czy czternaście kilo, czternaście złotych za setkę, na setkę, ale podsumowanie jak zwykle zrobię na końcu filmu. Wyjazd do e, Giżycka, w zasadzie do Węgorzewa było, do Węgorzewa, w tej z powrotem. Przy okazji odwiedzenia jeszcze trzech portów po drodze, więc sumarycznie było przejechanych sześćset sześćdziesiąt osiem kilometrów. W drodze do Giżycka, Węgorzewa ładowałem się na obwodnicy Łomży, na Orlenie. Tam da, za, załadowanych było dwadzieścia dwa i pół kilowata za kwotę czterdzieści dwa złote dwadzieścia sześć groszy. Cena złote osiemdziesiąt osiem. W, w, w Giżycku e, był obiad, spacer po Giżycku i było podwójne ładowanie, bo było jedno ładowanie na wolnej ładowarce, drugie na szybkiej. No bo po prostu było, był czas na to, żeby... Potrzebny był czas, żeby coś zjeść, więc w czasie wolnym w półtorej godziny naładowało się piętnaście kilowatów za dwadzieścia osiem złotych. No i potem już na szybko weszło jeszcze trzynaście kilowatów, dwanaście dziewięćdziesiąt pięć kilowata za trzydzieści jeden złoty. No i cena średnia wtedy wyszła dwa cztery, znaczy cena za droższe ładowanie dwa czterdzieści, za wolne ładowanie złoty osiemdziesiąt pięć. W drodze powrotnej ładowaliśmy się znowu na, ładowa-, na obwodnicy Łomży, na Orlenie, na Mopie, na, na Mopie, na obwodnicy Łomży. Weszło dwadzieścia dziewięć i sześć kilowata za pięćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt sześć groszy. W cenie złoty osiemdziesiąt osiem. No i dojechaliśmy do domu. W domu e, doładowanych było jeszcze jeden, trzydzieści jeden kilowatów do osiemdziesięciu procent, co daje nam, że całościowo załadowanych było sto jedenaście kilowatów.
A samochód pokazał, że zużył dziewięćdziesiąt trzy. Jest to spowodowane tym, że to, co pokazuje samochód, prawdopodobnie pokazuje, co zużywa silnik, natomiast dochodzi jeszcze grzanie, chłodzenie, radio i takie rzeczy. Więc w... dlatego mamy sto jedenaście kilowatów zużytych, za co zapłaciłem sto osiemdziesiąt osiem złotych, co daje nam przy przejechanych sześciuset sześćdziesięciu ośmiu kilometrach, daje nam dwadzieścia osiem złotych dwadzieścia dwa grosze za sto kilometrów. Czyli latem wychodzi, latem, no nie latem, jeszcze wiosna, wychodzi dwadzieścia dwa, dwadzieścia, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa. Czy to tanio, czy drogo, to już musicie sami przeanalizować. Mi tak to wyszło realnie. Zapłaciłem sto osiemdziesiąt osiem złotych za przejechanie sześćset sześćdziesięciu ośmiu kilometrów.